Glow Serum jest produktem przeznaczonym do stosowania zarówno rano, jak i wieczorem, natomiast polecam go do stosowania rano ze względu na to, że zawiera 15% witaminę C w połączeniu z kwasem ferulowym. Dwie bardzo silne substancje o działaniu antyoksydacyjnym, a jak wiadomo, rano i cały dzień to jest taki czas, kiedy nasza skóra jest narażona na działanie wolnych rodników, czy to w zanieczyszczonym powietrzu, czy poprzez spędzanie całego dnia przy laptopach, czy też przy ekspozycji na promieniowanie ultrafioletowe. Ten produkt jest wyjątkowy, ponieważ zawiera dwa wyjątkowe składniki, wysokie stężenie witaminy C, czyli 15%, i kwas ferulowy. To połączenie sprawia, że po pierwsze macie bardzo silne działanie antyoksydacyjne, czyli zwalczające, neutralizujące wolne rodniki. Po drugie, dwie substancje nawzajem wzmacniają swoje działanie. Badania pokazują, że najbardziej skuteczne stężenie witaminy C jest pomiędzy 10 a 15%. Jest to takie stężenie, które zapewnia wywołanie określonego efektu, a jednocześnie nie daje działania drażniącego. Dalsze zwiększanie stężenia witaminy C nie skutkuje wyraźnym zwiększeniem efektu, natomiast może bardziej podrażniać skórę. Bo jak sama nazwa wskazuje, rozjaśniają się przebarwienia, cera ma ładniejszy koloryt, robi się jędrna, bardziej napięta i uzyskujemy efekt glow, czyli promiennej cery.